Cześć, z tej strony Meakel3, witam bardzo serdecznie w tej kontynuacji mojego przechodzenia dodatku Wyspa Iki do gry Ghost of Tsushima. Odcinek o numerze 80, pojawiający się, jeśli wszystko się uda i wszystko wyjdzie w piątek, 30 września. Dzisiaj będzie początek końca, czyli zrobiłem, nie wiem, czy wszystkie misje poboczne. Tak naprawdę zrobiłem ich wiele, więc myślę, że to zdecydowanie jest niezła ilość. Mam główną misję. Zaczynam ją. Lecimy, żeby wykończyć, dokończyć, <laughs> wykończyć Orlicę. I zobaczę, jeśli będę miał ochotę, to może jeszcze za jakiś tydzień czy dwa. Może jeszcze wrzucę z jeden czy dwa filmy, jeśli będę miał taką ochotę, jeśli będzie mi się chciało coś jeszcze dodatkowego zrobić. Jeśli nie, to po prostu zakończę serię na przestrzeni... Nie wiem, na pewno dzisiaj tego nie skończę. Jestem tego pewny. Myślę, że zajmie mi to 2, 3, może nawet 4 odcinki, żeby typowo skończyć teraz.
気をつけろ。
Żeby typowo zakończyć ten dodatek.
砦の檻に入れられて毒を飲まされるところだったが、侍に助けられ。侍が境砦で助けてくれた。こんな日が来るとはな。
Mówią już o mnie nie o jakimś nieznajomym samuraju jako wrogu, tylko już o kimś, kto pomagał. No dobra, zobaczymy.
槍川の陣か。人暴れしてきたそうだね。
Powiedział. Dziękuję.
手下が生きて戻って、境砦も手に入った。ようやく大高を相手に渡り合える。
行き先はつかめたか。
まだだ。でもいいことを知った。留守の間、大高が樹脂に当てた文を手に入れた。ある侍を生け捕りにしたいようだ。
名はあったか。
いや、でも誰のことかは見透かせる。わからないのは、なぜ大高はあんたを生かした。
一度大高は俺を捕らえたが、逃げられた。やり残したことがあるのだろうな。
隠してることがあるようだね。
深、ジン、大高は見つからずじまいだったが、蒙古の石膏に出会わせたんだ。奴らこっちに向かってた。崖には蒙古が大勢いるぞ。隠れ家には見つからずに入ったが、遅からずここが見つかっちまう。
うん。
復讐であろう。我らは戦船を沈め、クンビシを切り伏せたからな。
船で逃げるしかない。
二度と故郷を取り戻せなくなるぞ。
死ねってことか。
奴らを集落から離し、陸で戦おう。
多勢に無勢だ。
侍との戦では地の利を生かしたはず。
不意打ちはどうだ。俺たちがよく知ってる地で。
木田触れの村。
策は？
天蔵、皆を集めな。すぐに立つ。
Okej. Ale <laughs> zanim Tenzo przerwał, no to było już takie, czegoś mi nie mówisz, Jinie.
幾人か先に行かせた。
Funa jest z nami.
蒙古を木田触れに釣り出してくれる。
不意打ちの備えも進んでる。
村の者はどうする。
もぬけの殻さ。人斬りが滅ぼしたからね。
父は民をなで切りにしておったの。己はただ見ているだけであったな。
櫓だ。この地を見渡そう。
蒙古はここに釣り出される。だけどどこから来るかはわからない。
見込みのある地に人を置き、我らは馬上で控えよう。
ノビを止める手立てだな。待ち受けて撃つ。
Okej, czyli przejrzeć okolice.
人を置くにしても広すぎる。どこがいいんだろうね。
Okej.
父のように罪なき民を殺すつもりのようだな。
林だ。あそこに数人忍ばせよう。
戦船から奪ったのろし筒が使えそうだな。
蒙古を見た刹那に打ち上げさせる。
いい合図になるね。
Deszcz zaczął padać, ja pitole.
あばら屋と 蔵に人を隠せるか。
Czemu nie ma napisów?
村の者が 隠れた場所、おののき叫びながら。
Albo są opóźnione.
蒙古が近寄らなかったら。
騎兵で税の脇をつき、腕ずくで寄らせる。
あそこはどうする？
この村の者は己の父を見た刹那に死ぬ定めを悟ったはずだ。
村人が退却した地。
おい、今何と言った？
いや、兵が不利になればあそこに退却だ。
ありもので補っておいた方がいいね。
おのおのを配置へ。我らは跡形だ。
Oj.
己の父はこの地で恐怖をまき散らした。己が防げたはずの恐怖を。
Czyli zgaduję, że...
配置へ急ぎな。蒙 古を見たら合図を。
Znaczy, no to jest oczywiste, że teraz pewnie na tą ostatnią misję Jin po prostu będzie miał takie halucynacje, że to już będzie na maksa co chwila. Co chwilę.
ここの村人が退却した時、見てたな。あの鬼のような仕打ちも。
あれが鬼だと。
丸腰の村人が残らず殺されたんだぞ。
兵を隠しておったからだ。
無実の連中もな。
奴らに戦の作法などなかった。不意打ちや罠で大勢を殺し、寝首までかいたのだ。
だからどうした。身を守ったまでだ。
この村の出の友がいた。あの戦で首を切り落とされて、探し当てるのに7日と7晩かかった。
辛かったであろうな。
どの口が友の首を探し回る辛さ、わかるわけがない。酒井が何人殺したかは知ってんのか。
あまただ。俺が止めるべきだったが。
止めなかった。だから他の奴が止めた。
俺の目の前で助けられたはずなのに。
なのに。
来たぞ。馬に乗れ。
来ました。
天蔵、陣。
Wiecie co, poczekajcie, jeśli już mam jedno, trochę się skupiłem na tej rozmowie, tak się nią przejąłem, powiedzmy, że dosłownie zapomniałem, co się dzieje. <laughs> Zapomniałem w ogóle komentować gry. <laughs> Po prostu się skupiłem na rozmowie. Okej, ej, lecimy zabić maszyny.
一 息 に行くぞ。
不利になったらここに戻ってくるんだ。
小勢が残って守る手はずだ。
父を殺した者と共に戦う。父は悲しむぞ。
来たぞ、正面。
このまま付け入る。
Nie, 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 lecimy prosto w nich.
一人も生かすな。
O tak. Ups, sorry. Pomyłka. Trafiłem go, bo widziałem krew, jak pykła. Uuu.
蒙古の援兵が来たぞ。
相手をして動きを封じる。かかれ。
No dobra, skoro nie jestem w stanie nie tak typowo coś więcej tego, no to lecimy już na ostro, czyli God of War, to znaczy <laughs> lecimy jako Bóg wojny.
終わったぞ。
楽な相手だなあ、ジン。
幸先は良い。
合図、蒙古が来てるんだ。
よし、馬に乗れ。
Zmienię sobie kolor. <laughs> Wiem, że to jest taki <laughs> idealny i świetny moment, żebym robił takie rzeczy.
ああ、昔を思い出すね。
かは楽しんでおる。かように侍を殺したのであろう。
合図だ。
急げ。蒙古をもてなしてやるぞ。
火薬だろう荷車に乗せときました。
よくやった。
見ろ、来たぞ。
樽を狙え。
Ej, na jednego było cios krytyczny, na innego było zabij. O, się przez taniec gniewu z Yarikawy. Skąd Jin powiedział, że pochodzi. O!
すべて倒した。
Okej, kolejni.
今のところ滞りない。
あのありさまは忘れられぬ。人の生き血で土が赤に染まっておったの。さあ刮目してみよ。酒井忠の所業を、人斬りの咎を。
黙れ。
今度は西からだよ。
いつまで続くんだ。
行くぞ。
大事ないか。
ああ、急ぐぞ。
No niedobrze. <laughs>
後ろの守りは整ったか。
今少しかかるはず。
ここで猛虎をとどめねばならん。
待て、合図が止まった。静かすぎる。
ここを任せた奴らもどこに消えた。
不意打ちか。調べてみるぞ。
O fuck, coś jest nie tak.
猛虎に捕まったのか。
下がれ。俺が忍び込み、奴らの隙をつく。
No dobra, jeśli mam to zrobić po cichu, no to są tylko dwie możliwości. Albo Tadayoriego, albo ducha. Więc pójdźmy ducha z maską kolosa. Z gry Shadow of the Colossus. Gdybym miał wybierać, czym atakować, to myślę, że bomba dymna to jest dobry. Podejść tam, zabić dwójkę po cichu.
ああ、安全になるまで動きたくない。
Tamten uciekł i nikt nie zwrócił na to najmniejszej uwagi. To dobrze.
Тийшээ. Тулааны цаг.
なかなかやるね。
Udało się, wszyscy po cichu.
片付いた。枷を外してやる。
Jeny, szybko ich skuli w ten sposób. Co się stało?
逃がしてやる。
ありがとうございます。恐ろしかった。
Co jest?
また合図。四方からだ。
大高族が動いた。
数が多すぎる。勝負にならねえ。
ここまでか。
お主ら馬に乗れ。櫓まで引け。そこで迎える。
ジン、先駆けろ。
下がれ。
Stop. Znowu powrót.
一度引く。
俺たちの仲間だ。
もう追われてるんだ。助けるぞ。
いいぞ風。
猛虎の援兵。
十分に遮った。守りまで引く。関とどめろ。
Proszę bardzo. Tam jest. Nie, to skrytobójstwo z użyciem... Co dalej?
援軍が向かっておるぞ。
皆殺しだ。
Wow, nice.
蒙古が崩れてきた。
押し戻す。戦え。敵を倒せ。息を守れ。
息を守れ。
Okej, tych z tyłu przypaliłem.
逃してないぞ。
おえ、逃がすな。
Ups. Kurde, udało się, ale no i tak jakoś nie wiem.
お前は死ぬのが主上のためだ。陣。
お前は死ぬのが主上のためだ。覚えがあるぞ。父上の仇。
幻だろう。大高の毒だ。
もう一度唱えてみろ。その首切り落とす。
やれよ。この土は人の血を好む。父上様が吸わせたからな。
救おうとなされたのだ。父上のこと、なぜ黙っておった。俺をたばかったな。
騙してたわけじゃない。酒井忠は敵だったが、あんたとは。
なぜかような凡夫な父を害した。
知らねえよ。運だ。酒井は何十も切ってぶっ倒れた。足を折ったんだろうな。俺はとどめを刺しただけだ。ほら、さっさと殺せ。
いや、まだだ。
父上を戦場谷に誘い入れたのだったな。同じ手を大高に使う。
俺たちだけじゃ無理だ。
深と話せ、谷で落ち合うぞ。
あんたの素性を隠しきれない。なあ、分かってんのか。
構わん。すべて明かせ。俺の名も息のため戦うことも、父上とは違うことも。サナクは己を切っていた。
O kurde, ale wyszło. Czyli <laughs> okazuje się, że no Tenzo ma trochę lat i najwidoczniej w ten sposób to on był tym, który zabił Kazumasa Sakaja. W sumie można było się tego domyślić, ale jakoś w ogóle to do mnie nie strzeliło, że ej, a ciekawe czy właśnie zbroja samurajskiego klanu, barwnik do zbroi samurajskiego, to jest moja zniszczona zbroja. A, no ta. Wiecie, że ja tego nigdy nie połączyłem, że zbroja samurajskiego klanu i nasza zniszczona zbroja są bardzo podobne? Znaczy nie wiem, czy to jest ta sama, no bo ta była chyba od pani Adachi, Masako Adachi. Więc to jest chyba tylko kwestia kolorów, a sama w sobie zbroja jest podobna. W tym przypadku. <laughs> W sumie ta trzecia też. Naprawdę do tej zbroi dostanę barwnik? Surowa odwaga. Nie wiem, czemu w ten sposób wygląda prawie jak ubranie Ronina. Ten go zabił. Tenzo. A, shit. <laughs> Już nie jestem pewny. Tenzo. O, shit. Dobra, to tyle jeśli chodzi o ten odcinek. W takim razie bardzo możliwe, że w następnym to wszystko zakończę. O, shit. Czekajcie. Odblokowano wszystkie do pancerza Sakaja. No i co w związku z tym? No dobrze, więc...
Jest. Dobra, z tego co mi się wydaje, to ja chyba zaraz będę miał obiad. <laughs> Tak, kompletnie znikąd, wiem, rozumiem. Ale i to też oznacza, że w następnym odcinku raczej już skończę, czyli będzie 81 odcinek. No i no nie wiem, no powiedziałem na początku, że może zrobię jeszcze więcej, dodatkowo jakieś filmy, ale nie wiem, czy będzie mi się chciało, chociaż może. Dziwnie będzie mi się rozstać z Ghost of Tsushima, ale też jeśli już mam się rozstać, no to już to po prostu zrobić i tyle. Zacznę sobie przechodzić sam sobie prywatnie tę grę. Myślę, że w przyszłym roku dopiero, więc no. Okej, to tyle, jeśli chodzi o ten kolejny odcinek. No. Tak, sorry, bo się <laughs> tak zamyśliłem. Dziękuję za oglądanie tego kolejnego odcinka z mojego przechodzenia dodatku Wyspa Iki do gry Ghost of Tsushima. Mam nadzieję, że było ok, że był spoko, że się fajnie oglądało, jeśli się podobał, to fajnie, to się cieszę.
秋 うどんの船、たっぷり積んで そうだ。
A cieszę się po prostu, jak komuś tam w miarę się podobają moje filmy. <laughs> Do następnego odcinka, prawdopodobnie ostatniego, ale nie daję 100% pewności, bo nie wiem.
いい子だ、風。
Życzę miłego dnia, trzymajcie się i cześć.